Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, a mieścimy się tuż przy Krajowej Dziesiątce, czyli drodze łączącej Bydgoszcz z Piłą. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, motorowery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie na salon dwa kółka kropka p l, tam jest nasz sklep internetowy. I pamiętajcie, wszystkie nasze towary możemy wysłać na cały kraj. Codziennie wyjeżdża od nas po kilkanaście motocykli, kładów i krosów. Wszystkie pojazdy dojeżdżają do Was złożone, przygotowane do jazdy po przeglądzie zerowym. Jeżeli kogoś interesuje, jak dostarczamy te pojazdy, na naszym kanale jest film pod takim właśnie tytułem. E, możecie tam zobaczyć, że pojazdy są dostarczane przy pomocy firmy przewozowej C A T Polska. Otrzymujemy specjalne stelaże metalowe, w które wprowadzane są pojazdy i mocowane pasami. Jeżeli kogoś interesuje sprzedaż ratalna, to wszystkie formalności załatwicie u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Z ostatnich nowości, które otrzymaliśmy w naszej firmie, to oczywiście dostawa długo oczekiwana z firmy Barton. Modele G T sto dwadzieścia pięć były dostępne do tej pory w dwóch kolorach, w kolorze czerwonym i biało-niebiesko-czerwonym z takimi paskami. W tej chwili doszedł trzeci kolor niebieski. Składamy, jak tylko będzie złożony, zaprezentujemy Wam go na filmie. Dotarły do nas również nowe choppery z firmy Romet oraz ogary pięćdziesiątki w kolorze czerwonym i pomarańczowym. A dzisiaj prezentujemy Wam nowość w naszym salonie. Tego jeszcze u nas nie było. Jest to motocykl pojemności sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. E, dystrybucją pojazdów U M zajmuje się Romet. Dla tych, którzy nie wiedzą, Romet w tej chwili sprzedaje pojazdy czterech marek. Jest to Romet, Zipp, Bajaj i U M. E, I dzisiaj prezentujemy Wam motocykl pojemności sto dwadzieścia pięć chłodzony cieczą, czyli na prawo jazdy kategorii A lub B, jeśli mamy je trzy lata. E, model Freedom sto dwadzieścia pięć. Na pierwszy rzut oka podobny bardzo do modelu Renegade Vegas czy Renegade Commando, jednakże Renegade Freedom ma inne takie szczegóły, których nie posiadają pozostałe motocykle. Na początek kilka danych technicznych. Jednocylindrowy, czterosuwowy silnik chłodzony cieczą, sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych, jedenaście kilowatów, czyli piętnaście koni mechanicznych. Układ paliwowy to wtrysk paliwa, <coughs> rozruch elektryczny, skrzynia biegów manualna sześciostopniowa. E, opony z przodu siedemnastka sto dziesięć na osiemdziesiąt, z tyłu piętnastka sto czterdzieści na osiemdziesiąt. Hamulce z przodu i z tyłu tarczowe hydrauliczne, napęd to łańcuch, maksymalna prędkość sto kilometrów na godzinę i zbiornik paliwa dwadzieścia jeden litrów. Naszym zdaniem spośród wszystkich chopperów, e, z firmy U M model Freedom podoba nam się najbardziej. Posiada takie bardzo charakterystyczną lampę, którą, e, pokazywaliśmy. Jest po prostu troszkę innym pojazdem niż pozostałe, e, U M. Będziemy prezentowali Wam, e, również materiał z jazdy, jak tylko będziemy je przygotowa-, przygotowywali i uruchamiali. Zapraszam wszystkich na salon dwa kółka kropka p l. Zapraszam również na nasz Facebook i Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Wam proponujemy. Jeżeli kogoś interesuje tematyka motocykli, motorowerów, quadów, crossów, to bardzo prosimy o subskrypcję naszego kanału. Po tym materiale będzie krótki spacer po naszej firmie. To dla tych, którzy chcą nas odwiedzić. Tam pokazujemy cały nasz asortyment. Dziękuję za uwagę i zapraszam na salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj. Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, a mieścimy się tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Dzisiaj chcieliśmy przedstawić Wam materiał, który ułatwi Wam poruszanie się po naszej firmie. Jak wiecie, wielu z Was kupuje u nas przez internet, ale jest też duże grono osób, które przyjeżdża do nas bezpośrednio do firmy i zakupuje towar bezpośrednio w firmie. Z uwagi na to, że mamy ogromny asortyment, bo jak wiecie, handlujemy motocyklami, motorowerami, skuterami, kładami, rowerami i sprzętem ogrodowym, czyli, czyli jest ten asortyment dosyć spory, tak też ciężko wszystko od razu poszukać u nas na firmie. Zapraszam Was do salonu Dwa Kółka. Jesteśmy przed główną bramą. Przejdziemy najpierw na środek placu i omówimy poszczególne pomieszczenia, gdzie co się znajduje. Zapraszam do salonu Dwa Kółka.
Jesteśmy, jesteśmy w centralnym miejscu salonu Dwa Kółka. Jeszcze poczekamy, aż wyjedzie jeden samochód. Tutaj zazwyczaj stawiacie swoje samochody i teraz po kolei omówimy i przemieścimy się w poszczególne miejsca. A więc zacznijmy od mojej lewej strony, czyli od waszej prawej. Pierwsze pomieszczenie to są quady sto dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt bez homologacji drogowej. Potem mamy kolejne pomieszczenia z crossami sto dwadzieścia pięć i sto dziesięć. Za chwilę tam przejdziemy. Kolejne pomieszczenie to czarne, to są quady dwieście pięćdziesiąt, dwieście i sto pięćdziesiąt bez homologacji drogowej. Potem mamy główne pomieszczenie z quadami z homologacją. Tutaj mamy quady w pojemności od trzystu do tysiąca z homologacją drogową. I ostatnie pomieszczenie, główna hala, do której pójdziemy na samym końcu. A więc najpierw zapraszam Was na lewą stronę, czyli jak wjeżdżacie na prawo, do quadów bez homologacji drogowej. Tutaj znajdują się quady w pojemności od pięćdziesięciu do stu dwudziestu pięciu. Te u góry to są wszystko pięćdziesiątki, więcej takich pięćdziesiątek mamy na hali, a te poniżej to są wszystko sto dwudziestki piątki z wyłączeniem tych quadów Kayo, które mają pojemność siedemdziesiąt centymetrów sześciennych. Mamy tutaj bardzo różne quady. Może od tej strony proszę o pokazanie. Są to Varie z firmy X T R, z tyłu widzimy tego zielonego, to jest Forcraft, dalej Fireshoty, Pythony, z Kayo również sto dziesiątki, Commandery, Bigfooty, tutaj kolejne Varie, Commandery, Fireshoty, oczywiście Varie i Pythony są w różnych wersjach, wersja Pro, lepiej wyposażona lub wersja, wersja standardowa. Są też różne rodzaje skrzyni biegów, mamy skrzynię automatyczną lub trzy plus jeden. Także tutaj mamy bardzo, bardzo spory wybór quadów, sto dwadzieścia pięć, one cały czas też są składane u nas na magazynie i dojeżdżają do nas tutaj na miejsce. W kolejnym pomieszczeniu, do którego przejdziemy, mamy krosy. E, Tutaj od razu trzeba zaznaczyć, że wszystkie krosy są bez homologacji drogowej. Tutaj mamy krosy na kołach siedemnaście czternaście. Są tutaj modele, e, może od końca zaczniemy, ten zielony to jest model sześćset dziewięć z X T R, a dalej X-Motos X B osiemdziesiąt siedem, potem sześćset dziewięć, kolejna z X T R, a potem sześćset siedem, sześćset siedem z X T R, potem Viper, R F Z sto dwadzieścia pięć, potem R F Z Jaguar X B sześćdziesiąt sześć z X-Motosa, nowy M Z K sto dwadzieścia pięć z Mikilona i tutaj sześćset siedem.
Z tej strony mamy z kolei znowu sześćset siedem i sześćset dziewięć. Tutaj jeszcze model Kayo R F X Junior sto dziesięć Pitbike i sześćset dziewięć na kołach czternaście dwanaście tu się wkradła. Przejdziemy teraz do kolejnego pomieszczenia. Tutaj mamy troszeczkę większe i mniejsze mamy trochę pomieszane. Tutaj mamy Gazelę z R F Z na kołach czternaście dwanaście, a potem modele z X-Motosa X B trzydzieści osiem w pojemności sto czterdzieści oraz sto dwadzieścia pięć. sto czterdzieści mamy na kołach siedemnaście, dziewiętnaście, czternaście, dziewiętnaście szesnaście, a sto dwadzieścia pięć na kołach siedemnaście czternaście. U góry to są wszystko krosiki dziesiątki na kołach, na kołach pięćdziesiąt centymetrów sześciennych na kołach dziesiątkach, modele siedemset jeden, siedemset dwa, siedemset cztery i siedemset pięć. Tutaj kolejne Vipery sto dwadzieścia pięć i sto czterdzieści na kołach siedemnaście czternaście i dziewiętnaście szesnaście. Tutaj jeszcze Pit Gang z Kayo na kołach siedemnaście czternaście. I tutaj mamy jeszcze jedno pomieszczenie. Tu mamy wszystkie krosiki na kołach czternaście dwanaście. Na samym początku stoi model siedemset cztery, tu są koła dziesięć na dziesięć, a tutaj bardzo duża ilość modeli krosów sześćset siedem, potem z X-Motosa X B dwadzieścia siedem, e, potem z tyłu ja-, e, Gazelle z R F Z sto dwadzieścia pięć też w wersji ze startem lub bez, a u góry na tym podwyższeniu krosy pojemności pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, e, z e-startem lub bez, modele siedemset jeden i siedemset dwa. To by było tyle, jeśli chodzi o krosy. Oczywiście posiadamy też krosy, y, z większej pojemności dwieście pięćdziesiąt, ale one znajdują się już na hali głównej i będzie o nich mowa za chwilę. I przechodzimy dalej. Przypominam, od wjazdu jesteśmy cały czas po, po prawej stronie. Y, tutaj jest pomieszczenie z kładami dużymi na kołach dziesiątkach bez homologacji drogowej. Są wyjątki. Tu mamy Baszana, który akurat ma homologację drogową, dwieście pięćdziesiąt w manualu, a potem modele Forcraft, yy, z bedlokami, yy, czarny, zielony na aluminiowych felgach, potem modele Magnum, kolejny Forcraft, kolejny Magnum, tam stoją Baszany z homologacją, a tutaj, yy, również Magnum i wersję Hammer. W Hammerach mamy trzy pojemności, sto pięćdziesiąt, dwieście i dwieście pięćdziesiąt, przy czym w sto pięćdziesiątce mamy skrzynię manualną, a w dwusetce i w dwieście pięćdziesiątce mamy skrzynię automatyczną. Wychodzimy z tego pomieszczenia. Tutaj dalej znajduje się ścianka, na której nagrywamy wszystkie filmy oraz nasz serwis. Tutaj już się, jako, jako klienci nie zjawiamy, to jest, to jest punkt serwisowy i przechodzimy do góry.
Znajdujemy się znowu w centralnym punkcie, czyli jeszcze raz od wjazdu na prawo byliśmy w quadach sto dwadzieścia pięć, w jednych krosach, drugich krosach, w trzecim pomieszczeniu z krosami oraz to czarne pomieszczenie z quadami bez homologacji. I teraz wchodzimy do naszego pomieszczenia z quadami z homologacją. Zapraszam kamerę pierwszą. Tu mamy wszystkie quady z homologacją drogową w pojemności od trzystu centymetrów sześciennych w górę. I tak, mamy tutaj, od jakiego miejsca zaczniemy? Może od samego końca. Na samym końcu mamy C F-kę czterysta pięćdziesiąt bez wspomagania. To jest po prawej stronie. Kolejną wers-, kolejnym quadem jest Segway, e, Snarler A T sześć L w pojemności sześćset centymetrów sześciennych. Tutaj najbardziej popularna C F-ka pięćset dwadzieścia. Mamy wersję ze wspomaganiem kierownicy i bez. Tu kolejna pięćset dwadzieścia, tutaj też. Tutaj wersję quadów Linhai trzysta, wersja czarna i brązowa. Tutaj mamy Linhai pięćset oraz T G B Blade L T sześćset. To jest wersja L T. I w pierwszym rzędzie, czyli tym przy szybie, cały czas T G B T G B tysiąc L T, potem dwa Segwaye. Kolejną wersją jest Linhai pięć M pięć sześć pięć w wersji Premium, Snarler i C F K U T V osiemset. Zawsze około tych piętnastu do dwudziestu quadów z homologacją mamy na stanie, żeby klienci mieli z czego wybrać. Proszę jeszcze tutaj o przybliżenie o nakłady. O, tutaj jeszcze możemy z przodu pokazać. Tu mamy osiemsetkę U T V z C F Moto, tak zwany samochodzik. Potem Segway Snarler w wersji premium z gaśnicą, z kufrem zamocowanym, M pięć sześć pięć Linhai w wersji premium, kolejny Segway T G B sześćset L T X oraz T G B tysiąc L T. To by było na tyle, jeśli chodzi o quady z homologacją. I teraz przechodzimy do głównego pomieszczenia z naszy, naszej firmy.
Jesteśmy w głównym, głównej hali naszej firmy i w tej chwili, jeśli ktoś jest zainteresowany rowerami, udaje się na lewą, czyli jeśli wchodzi na prawą stronę, a my pójdziemy najpierw na stronę lewą bądź prawą, zależy jak stoimy. Tu mamy cały sprzęt najpierw ogrodowy. Przejdziemy w to miejsce, mijamy skutery Peugeota, bo jesteśmy autoryzowanym dealerem firmy Peugeot. Mamy na miejscu zawsze kilka fajnych skuterów z Peugeota. A tutaj mamy całą gamę sprzętu ogrodowego z firm Stiga i Husqvarna. Jesteśmy autoryzowanym dealerem. Ciągniczki ogrodowe, kosiarki, pilarki, kosy. Także tutaj mamy cały osprzęt ze Stigi i z Husqvarny. I przechodzimy dalej i jesteśmy w tej chwili w pomieszczeniu, gdzie znajdują się wszystkie motorowery, motocykle i skutery. Jest tego naprawdę sporo, ale po kolei omówimy. Najpierw przejedziemy motorowery, poprosimy od lewej strony. Po kolei mamy modele Ogar dwieście, z tej strony mamy tylko motorowery, także nie będę się powtarzał, to są wszystko pięćdziesiątki. Ogar dwieście dwa, Junak R A F pięćdziesiąt, Hart pięćdziesiąt, nowość z ubiegłego roku od Rometa, przemianowany w U S pięćdziesiąt, Zip Neken pięćdziesiąt, Z X T pięćdziesiąt, Junak dziewięćset jeden w kolorze czarnym, dopiero niedawno dojechał, Romet Ogar dwieście dwa w kolorze czerwonym, Junak dwieście dwa w czarnym macie, <clears throat> przepraszam, Romet dwieście dwa w kolorze zielonym, Barton Fighter czerwony, Junak dziewięćset jeden bordowy, Junak dziewięćset dwa bordowy, Ogar dwieście dwa pomarańczowy, Barton Sprint niebieski, Arofly, nowość od Rometa, to jest motorower pięćdziesiąt, Romet Arofly pięćdziesiąt, Junak R A F pięćdziesiąt, Junak dziewięćset pięć niebieski, Barton F R pięćdziesiąt oczywiście czerwony, Ogar dwieście dwa czarny, Barton Cafe Racer, on występuje jeszcze w kolorze czerwonym, tu mamy w kolorze takim czarnym, J Z V pięćdziesiąt, Barton Fighter w kolorze czarnym, Z X T pięćdziesiąt w kolorze czerwonym, Junak dziewięćset sześć, J Z V pięćdziesiąt, Barton Volcano pięćdziesiąt, Ogar dwieście dwa niebieski, J Z V bordowy, to jest Arofly z Rometa w kolorze biało-niebieskim, Barton F R w kolorze niebieskim i tutaj Sprint, Barton Sprint W kolorze czarnym oraz Fighter w kolorze niebieskim. Zanim przejdziemy do skuterów, no to motocykle. Tutaj mamy C F sześćset pięćdziesiąt i z przodu stoi Zipp V Z pięć z kuframi w kolorze niebieskim. Przepraszam, zielonym oczywiście. I od tej strony Junak M jedenaście Cafe, chłodzony cieczą. Blade R z firmy Barton, to ścigacz chłodzony cieczą również. Dalej Pro X T R S z firmy Zipp, Blade R z Bartona chłodzony cieczą. Tutaj nowy Pulsar, Bajaj Pulsar N S sto dwadzieścia pięć w kolorze pomarańczowym, tam będzie jeszcze w kolorze niebieskim. Soft Chopper z Rometa, to są wszystko sto dwadzieścia pięć, K sto dwadzieścia pięć w kolorze srebrnym, A D V sto dwadzieścia pięć zielony, dalej Soft pięćdziesiąt w kolorze czarnym, Soft pięćdziesiąt w kolorze bordowym, przepraszam, oczywiście Soft sto dwadzieścia pięć w kolorze czarnym, Soft sto dwadzieścia pięć w kolorze bordowym, Soft sto dwadzieścia pięć w kolorze srebrnym, dalej Scrambler sto dwadzieścia pięć srebrny, Junak sto dwadzieścia jeden srebrny, to jest Junak Racer sto dwadzieścia pięć, K sto dwadzieścia pięć w kolorze czarnym, Scrum, to jest S C M B sto dwadzieścia pięć z Rometa, dwie ostatnie sztuki. Tutaj M dwanaście Cafe w kolorze czarnym i w kolorze czarno-srebrnym, Barton Classic w kolo-, sto dwadzieścia pięć w kolorze czarnym, Barton Hyper zielony, bez, wersja bez kufrów, e, Junak M dwanaście Cafe w kolorze czarno-srebrnym, Junak M czternaście, Junak M dwanaście Cafe w kolorze czarny mat. I tutaj motocykle Brixton, modele, tutaj mamy modele Cromwell, modele Felsberg i Felsberg X C na samym końcu. Tu mamy również trzy motocykle z firmy Malaguti, jest to Dune i Dune X C. Z przodu stoją dwa nowe motocykle, to jest nowy chopper z Rometa U M Renegade Sport w kolorze czarny mat oraz Pulsar N S sto dwadzieścia pięć z Bajaja, to też dystrybutorem tych pojazdów jest firma Romet. I teraz przejdziemy do skuterów. Skutery mamy trzy, rozróżniamy trzy rodzaje. Mamy oczywiście pięćdziesiątki, w sumie cztery, pięćdziesiątki, sto dwudziestki piątki elektryczne i trójkołowe. Może zaczniemy od prawej strony. Tutaj mamy Quantum R C, To są pięćdziesiątki, Quantum R C pięćdziesiąt na kołach dwunastkach w kolorze bordowym, niebieskim i grafitowym. Dalej Barton Falcon pięćdziesiąt, to jest Zip Top, Zip Eagle zero jeden. Dalej Barton, Far-, Barton Falcon pięćdziesiąt, Romet R X L niebiesko-złoty, Junak sześćset siedem pomarańczowy. Tutaj skuter elektryczny Equis z firmy Hecht, skuter elektryczny Barton z firmy Energy, przepraszam, skuter elektryczny Energy z firmy Barton. Dalej tutaj mamy Veracruz pięćdziesiąt w kolorze srebrnym, siedem cztery siedem skuter w kolorze, w kolorze czerwonym i w kolorze czarnym. Przejdziemy teraz do samego końca. I tutaj mamy mniejsze skuterki. <clears throat> To jest Zip Tops Plus, Barton Energy, Zipsy, Zipy Topsy kolejne i tutaj Zip Tops Plus również w czarnym macie. Tutaj jest ostatnia sztuka Cityline'a czwórki z Rometa. Tutaj pojazd Tres z firmy Barton trójkołowy, skuter elektryczny z Hechta Equis, skuter elektryczny Barton Energy i tutaj pojazdy z Electroride, model Trio i Faster. Trójkoł-, ten jest trzykołowy, a ten czterokołowy pojazd elektryczny. Tutaj jeszcze kilka skuterków, Junak sto sześć i Junak sto osiem, tutaj już na kołach dwunastkach. Dalej po prawej stronie mamy skutery sto dwadzieścia pięć, są to modele Barton Falcon sto dwadzieścia pięć w kolorze niebieskim oraz, e, kolejnym pojazdem jest Quantum sto dwadzieścia pięć w kolorze, e, niebieskim. Jeśli chodzi o pojazdy, to byłoby tyle. Zgasło nam światełko, za chwilę czujka je uruchomi. Wychodzimy teraz z tego pomieszczenia, udajemy się do centralnego punktu naszej hali sprzedaży. To pomieszczenie po lewej stronie szklane to jest pomieszczenie, gdzie są pracownicy działu handlowego, które, którzy obsługują Was. Czyli jeszcze raz z tej strony zapraszam. Czyli jak wchodzimy, udajemy się na lewo, mamy na początek ogrodnictwo oraz motocykle, skutery, motorowery. A kiedy udajemy się na prawo, gdzie za chwilę pójdziemy, mamy kaski, mamy krosy pojemności dwieście pięćdziesiąt, mamy też trochę mini kładów, a u góry tylko rowery. Zapraszam tutaj w tą stronę. Z tej strony mamy wszystkie krosy pojemności dwieście pięćdziesiąt i po kolei Defender dwieście pięćdziesiąt, Barton Mikilon M Z K dwieście pięćdziesiąt, X B trzydzieści dziewięć w pojemności trzysta, to jest nowość, Defender dwieście pięćdziesiąt, N X T dwieście pięćdziesiąt z Bartona, R F Z Lizard dwieście pięćdziesiąt, X B trzydzieści dziewięć w pojemności dwieście pięćdziesiąt, to jest Kayo T cztery Dirt Bike też dwieście pięćdziesiąt, Lizard, y, Apollo dwieście pięćdziesiąt, X B trzydzieści, X B osiemdziesiąt osiem, y, oraz Barton M Z K, y, dwieście pięćdziesiąt w kolorze czarnym. A tutaj przed nami X-Motos X B trzydzieści dziewięć oraz Kayo K dwa. Z tyłu dużo kasków crossowych, naprawdę spory wybór, na pewno każdy coś sobie wybierze. Z tej strony mamy z kolei na parterze kaski rowerowe. Tutaj mamy pojazdy typu Frost, to są zabudowane skutery elektryczne. I tutaj w tym miejscu tam mamy małe mini crossy na kołach dziesiątkach, a za nimi na półkach różne kaski. A tutaj też krosy elektryczne i mini kłady, kufry oraz kaski otwarte na, e, motocykle, bądź skutery, bądź, bądź inne pojazdy. Przejdziemy teraz do góry. Na samej górze za-, znajduje się tylko i wyłącznie branża rowerowa, czyli znajdziemy tam rowery i akcesoria. Po wejściu po schodach, po lewej stronie, <clears throat> coś nam światło dzisiaj szwankuje, mamy różnego rodzaju akcesoria rowerowe, głównie z firmy Cross. Są to, e, pompki, podnóżki, bidony, torby, siodełka, rękawiczki, chwyty, oświetlenie. No jest tego bardzo duży wybór. I potem mamy rowery. Na, na tej, w tej pierwszej części mamy rowery miejskie. Rowery miejskie mamy w sumie z trzech firm. Mamy z Crossa, z Rometa i ze Storma. Jest też spory wybór tych rowerów. A wyżej mamy po prawej stronie rowery trekkingowe, a po lewej stronie rowery M T B. Z tyłu mamy rowery dziecięce. W tej chwili posiadamy na sali około tysiąca do tysiąca stu rowerów, e, gotowych do sprzedaży. Podejdziemy jeszcze trochę wyżej. Z tej strony mamy różne modele, e, firmy Cross. To są modele Level, bardzo popularny model M T B z nową ramą od w sumie zeszłego roku. Po, po drugiej stronie mamy rowery trekkingowe. Tu mamy przede wszystkim tak zwane transy, czyli Cross Trans jeden zero do pięć zero. W kolejnych, y, w kolejnej części mamy rowery na kołach dwadzieścia cztery, na kołach dwadzieścia, rowery dziecięce, a z tej strony różne rowery Hexagon, y, oraz Ramblery z firmy Romet i z firmy Cross. Przejdziemy teraz z powrotem w centralne miejsce.
Tak, jeszcze tutaj w prawo. Mamy też rowery elektryczne na stanie z firmy Barton i z firmy Cross. Także coś elektrycznego też zawsze u nas znajdziecie. Tutaj mamy rowery e, tak zwane crossowe, modele Evado e, oraz rowery, rowery Orkan, troszeczkę B M X-ów i tutaj na górze damskie M T B, czyli przeróżne rowery M T B w wersjach damskich. Dobrze, zejdziemy wtedy w tej chwili już na dół. Schodzimy na dół. Oczywiście wszystkie formalności możecie załatwić u nas w naszym biurze obsługi klienta, który znajduje się na wprost od głównego wejścia. To by było na tyle. Oprowadziłem Was po całej firmie Salon Dwa Kółka. Zapraszam na naszą stronę internetową salon dwa kółka kropka p l i pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.